Właśnie skończyłem czytać Własna firma krok po kroku pióra pana Grzegorza Krzemienia. O tej książce niedawno pisałem na blogu, ale dzisiaj chciałbym zebrać takie wszystkie moje myśli odnośnie tej książki w jeden odcinek. I na początku wspomnę, że autor tej książki jest współtwórcą sukcesu agencji Golden Submarine. I w tej książce on opisał swoje ponad osiemnastoletnie doświadczenia, jakie nabył przy prowadzeniu bardzo dużej i prężnej agencji interaktywnej. I gdybym miał tą książkę tak podsumować w jednym zdaniu, to szczerze mogę powiedzieć, że jest to kawał solidnej książki biznesowej i mm, duże wrażenie zrobiło na mnie to, że ona nie tylko była naszpikowana wiedzą, bo tego należy oczekiwać od książki biznesowej, ale naprawdę posiadała świetnie e, przemyślaną strukturę, bo jest świetnie zorganizowana, po prostu dzięki temu przyjemnie się czyta. Jak ta książka wygląda? Otóż pan Grzegorz Krzemień opowiada w tej książce historię swojego biznesu i korzystając z tego prowadzi czytelnika za rękę przez wszystkie etapy rozwoju firmy. I książka zaczyna się od pomysłu na agencję, a kończy się niemalże na strukturze bliskiej korporacji. Osobiście pozostaje mi tylko pozazdrościć, że branża kreatywna doczekała się takiej, takiej pozycji wydawniczej. Osobiście uważam, że prawnikom również przydałby się taki nasz branżowy odpowiednik, nie wiem, własna kancelaria krok po kroku. Aczkolwiek też muszę zaznaczyć, że autor w dużej mierze opisał w książce uniwersalne i ponadczasowe zasady biznesowe, więc de facto z powodzeniem można przenieść doświadczenia z Golden Submarine na grunt innych przedsiębiorstw, także tych prawniczych. Czytając własną firmę, podkreślałem sobie dwa rodzaje fragmentów. Raz, że jest to świetny zwyczaj, zawsze jak czytam książkę, to muszę mieć gdzieś długopis pod ręką. Podkreślam te cytaty, które robią na mnie największe wrażenie, na przykład słaby menadżer zatrudnia słabych pracowników. Chcesz się dowiedzieć dlaczego? Zapraszam do sięgnięcia po lekturę. Ale podkreślałem też um, inne fragmenty książki, te, które dotyczyły kwestii prawnych, ponieważ z tymi kwestiami prawnymi chciałem się rozprawić na blogu, odpowiedzieć na nie, zastanowić się i to też niniejszym czynię. Zacznijmy od poprawek.
Pan Krzemień pisze tak. Dobra rada. Przed przystąpieniem do współpracy określ, jak będziesz działał w przypadku uwag i poprawek i jak będzie wyglądało ich rozwiązywanie. Na moim blogu wielokrotnie odnosiłem się do kwestii poprawek i zmian i to jest często codzienna bolączka wielu agencji reklamowych. Gdy diagnozuję ten problem, to zazwyczaj w takich dwóch postaciach. Albo to są tak zwane niekończące się poprawki, albo po prostu klient milczy w nieskończoność, jak trzeba swoje uwagi przedstawić. I zgadzam się, że w tych kwestiach absolutnie kluczowa jest umowa i w umowie trzeba precyzyjnie określić po pierwsze ilość tych poprawek, po drugie termin na ich zgłaszanie i po trzecie co się stanie, jeżeli klient złoży za dużo poprawek albo zrobi to zbyt późno. Kolejną kwestią jest kwestia rozliczeń. Czytamy tak. W rozliczeniu ryczałtowym, jeśli zabraknie Ci mocnych argumentów i dobrze spisanej umowy, doświadczony klient zrobi wiele ponad miarę w ramach, w cudzysłowie, poprawek i oczywistych błędów, które błędami nie są. Słowo poprawka stało się tak pojemne i uniwersalne, że ludzie właściwie używają go w każdym możliwym kontekście. Natomiast dla nas jako prawników jest wielka różnica między wadą a poprawką. W umowie można zdefiniować wadę jako jakiś mankament, jakieś wybrakowanie twojego, twojego projektu. Przykładowo stawiasz stronę na WordPressie, strona się wysypie totalnie klientowi, wiadomo, że to jest wada, musisz to usunąć. Poprawki ja zazwyczaj definiuję w umowie jako poprawki o charakterze estetycznym, tak? Czyli tu zmieniamy kolor, tam zmieniamy font, tutaj zmieniamy grafikę, ale nigdzie nie jest napisane, że te poprawki estetyczne masz robić w nieskończoność, aż trafisz w gust klienta. Jest taki moment, kiedy musisz powiedzieć stop, że zrobiliśmy bardzo dużo, dużo poprawek, strona obiektywnie wygląda bardzo dobrze, jest nowoczesna, estetyczna. To, że klientowi się do końca nie podoba, czasami trzeba się również z takim scenariuszem pogodzić i dobrze, jeżeli wtedy na ratunek przyjdzie Ci umowa, która powie, że faktycznie um, zrobiłeś wszystko, co do Ciebie należało.
Kolejna kwestia to jest kwestia nieuczciwej konkurencji. To jest bardzo ciekawy temat. Pan Grzegorz pisze tak. Co robić, gdy odchodzący zabiera ze sobą pracowników i klientów? Należy, niestety to zależy od umowy. Z reguły nie da się z tym nic zrobić, bo przemyślane ruchy, bo są to przemyślane ruchy i straszenie prawnikami jest tak samo śmieszne jak na podwórku straszenie kolegów starszym bratem. To od twojej skuteczności i relacji z klientami zależeć będzie, co uda ci się obronić. Na blogu pisałem artykuł o tym, że o klienta można i trzeba zawalczyć, a to, że jest to klient twojego konkurenta, to nie znaczy, że ten konkurent ma na niego monopol, na tego klienta. Więc absolutnie w ogóle istota gospodarki wolnorynkowej wiąże się z tym, że wszyscy uczestnicy zabiegają o klienta. Jeżeli to jest w sposób uczciwy, to wszystko jest w porządku. Chciałbym się jednak podzielić taką historią sprawy, którą zajmowałem się bodajże sześć lat i naprawdę zjadłem na niej przysłowiowe zęby. I ona właśnie dotyczyła przejęcia pracowników i klientów. Było tak, że gdy wspólnicy przestali się dogadywać, no to w spółce tak powiedzmy doszło do rozłamu i wydawało się naturalnym na tamten moment, że część kadry tej spółki i część kontrahentów jest lojalna jednemu z tych wspólników i odejdzie z nim do nowej firmy. I to jest właśnie potęga tej relacji, o której pan Krzemień wspomniał w książce. Ale nie było to ani naturalne, ani akceptowalne dla pozostałych wspólników. I z tej sytuacji zrobiło się chyba pięć spraw pracowniczych, nie przesadzam, siedem spraw gospodarczych i jedna naprawdę duża sprawa karna. I wszystkie te sprawy miały jeden motyw przewodni, czyli przejęcie pracowników i kontrahentów. Sprawa ta toczyła się o poważną stawkę, a za przeciwników, i mówię to z pełnym szacunkiem, mieliśmy ludzi niezwykle zdeterminowanych i konsekwentnych w działaniu. I powiem szczerze, że nie są to typowe warunki prowadzenia sporu. Za typowe warunki uznam, że sprawa toczy się o taką sobie stawkę, a przeciwnik zazwyczaj w miarę szybko traci zainteresowaniem, angażowaniem środków i czasu w spór sądowy. Więc jest tak, straszenie prawnikami w większości przypadków takiej przejęcia klientów i pracowników pewnie jest śmieszne, ale bywa iż tak, że nikomu do śmiechu nie jest. Zależy, jak sprawa się potoczy. Kolejna kwestia to ugoda. W książce czytamy tak. Trzeba unikać otwartych konfliktów prawnych i łagodzić spory możliwie wcześnie, gdy są one we wczesnej fazie. Pomimo groźnych min i buńczucznych deklaracji, wszystko da się załatwić i wyprostować, choć niestety czasami kosztem dodatkowych wysiłków czy dodatkowej pracy. Swoim klientom często powtarzam, że Temida oszczędnie gospodaruje sukcesem, za to nad wyraz szczodrze obdziela wszystkich lekcjami pokory.
Jest dokładnie tak, jak pan Grzegorz Krzemień napisał, lepiej się dogadać. Takim narzędziem prawnym do rozwiązywania sporów jest najczęściej um, ugoda sądowa, rzadziej jest to tak zwane zawezwanie do próby ugodowej. Um, Zawierając taką ugodę, być może jeszcze coś będziesz musiał w projekcie poprawić. Być może będzie dodatkowy wysiłek. Pewnie klient będzie musiał jeszcze trochę pieniędzy do tego dołożyć. Każda ze stron będzie musiała troszeczkę ustąpić, coś od siebie dać, coś wziąć. Na tym polega, na tym polega zawarcie ugody. Jeżeli w ugodzie nie ma ustępstw, to po prostu to jest zwyczajny szantaż, a nie, a nie ugoda. Natomiast wielką zaletą ugody, nawet jeżeli po jej zawarciu i, i tak nic dobrego się nie wydarzy, bo sprawa trafi do sądu, ale zaletą ugody jest to, że w tej ugodzie piszemy, jak w tym momencie jest, na co się zgadzamy i robimy tak zwany prawny reset w relacjach stron. I wtedy jak dojdzie do sporu sądowego, to tak naprawdę tematem czy punktem wyjścia jest to, co strony opisały sobie w ugodzie, a te kwestie, które były, te wszystkie spory, które były przed ugodą, no tą ugodą zostały przecięte. Więc nawet jeżeli ugoda na sam koniec nie będzie wykonana tak, jak sobie to wymarzyłeś, to i tak jej podpisanie jest naprawdę wartością samą w sobie. Miałem w mojej karierze kilka spraw, gdzie taka ugoda była podpisana, ale nie do końca wykonana. Druga strona zobowiązała się, że zapłaci, coś zapłaciła, ale nie tyle, co powinna. I naprawdę posiadanie tej ugody to było niebo a ziemia w sądzie. Sąd się skupił tylko na ugodzie i poszło jak z płatka. Gorąco zachęcam, żeby rozmawiać, negocjować, żeby przybrało to formę jakiegoś protokołu, jakiejś ugody. To zawsze pomoże, a przy odrobinie szczęścia w ogóle zakończy sprawę. Książkę Własna firma krok po kroku możesz nabyć w internetach, właściwie jest wszędzie, wystarczy zgooglować. Książka jest bardzo fajnie napisana, bardzo ładnie wydana, serdecznie, serdecznie polecam. I jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, zapraszam na mojego bloga na ratunek kreatywnym kropka p l.